Niby jest internet, dostęp do informacji mamy dziś jak nigdy, a wciąż tak wiele ludzi i tak łatwo daje się oszustom. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na listę 10 najdziwniejszych oszustw metodą na które nabrali się ludzie. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Surfshark VPN, usługa, która ochroni Wasze dane podczas korzystania z internetu, szczególnie podczas podróży. Surfshark VPN szyfruje Wasze dane również na publicznym Wi-Fi, na przykład w McDonaldzie. Nawet będąc za granicą pozwala Wam na zalogowanie się w Waszym banku z polskiego serwera, dzięki czemu nie będziecie ryzykować blokadą konta. Albo na Netflixie, abyście bez względu na miejsce wciąż mieli dostęp do ulubionych polskich produkcji lub dostępnych tylko w USA lub w Japonii. Dzięki Surfshark VPN pominiecie cenzurę i blokady geograficzne, zapewniając dostęp na przykład do Facebooka w Chinach lub TikToka w Stanach Zjednoczonych. A oto propozycja dla Was. Korzystając z kodu Planeta Faktów otrzymacie aż 83% zniżki oraz nie jeden, nie dwa, nie trzy, ale z okazji Black Friday aż 4 miesiące za darmo. Wchodzicie w to? Link do strony jak zwykle znajdziecie w opisie. Tymczasem wracamy do odcinka. Numer 10. Na pewno słyszeliście o metodach na wnuczka i na policjanta, ale czy słyszeliście o metodzie na wnuczka i policjanta jednocześnie? Żeby było zabawniej, ofiarą tego hybrydowego oszustwa padł ksiądz. 83-letni proboszcz jednej z parafii pod Toruniem. Najpierw zadzwoniła do niego rzekoma wnuczka, rozpaczliwie prosząca o pieniądze, a po chwili policjant z Centralnego Biura Śledczego, twierdząc, że właśnie namierzył dzwoniącą do księdza oszustkę i prosząc o pomoc w jej ujęciu, robiąc za przynętę. I choć załóżmy, że na samą wnuczkę proboszcz by się nie nabrał, chyba, to telefon policjanta zdecydowanie uśpił jego czujność. Pełen dobrych chęci ksiądz zabrał więc cały swój majątek, całe 50 tysięcy złotych i poszedł we wskazane miejsce, gdzie wnuczka i policjant zrobili już swoje. Numer 9. 72-letnia mieszkanka Sopotu została oszukana metodą na amerykańskiego żołnierza. Kobieta uwierzyła, że koresponduje z 60-letnim Amerykanem o polskich korzeniach odbywającym służbę w Sudanie. Mężczyzna flirtował z kobietą przez aż 8 miesięcy, ostatecznie wyciągając od niej 10 tysięcy euro na rzekomy przyjazd do Polski. Numer 8. Tego typu oszustwami padają nie tylko starsi ludzie. W lutym tego roku 20-letnia mieszkanka Augustowa została oszukana metodą na brytyjskiego policjanta. Po powrocie z Wielkiej Brytanii dziewczyna dowiedziała się, że rzekomo zalega na wyspach z podatkami i aby uniknąć odpowiedzialności, na wskazane konto musi przelać 500 funtów, co też spanikowana dwudziestolatka uczyniła. Numer 7. 63-letnia kobieta z Teksasu została oszukana na 100 tysięcy dolarów po tym, jak uwierzyła, że na Instagramie randkuje z Bruno Marsem. Światowej sławy piosenkarz chciał rzekomo zrezygnować aż z trasy koncertowej, tylko aby być razem z nią. Potrzebował tylko 100 tysięcy dolarów na pokrycie kosztów. Zakochana kobieta przelała pieniądze bez zastanowienia, a jej czujności nie wzbudził nawet fakt, że odbiorcą przelewu był niejaki Basil Chidiadi Amadi, podobno kolega zespołu. A w rzeczywistości 39-letni oszust z Nigerii. Jak widać, nigeryjski książę zmienił taktykę. Numer 6. Innym razem padło na Clint'a Eastwooda, a żeby było zabawniej, nabrać dała się Polka, a dokładniej mieszkanka Piaseczna. Poznany na jednym z portali społecznościowych mężczyzna podawał się za syna amerykańskiego aktora, który z powodu zerwania kontraktu reklamowego znalazł się w trudnej sytuacji i nie miał pieniędzy na leczenie. Kobieta, aby uratować legendę Hollywoodu, przelała mu łącznie 600 tysięcy złotych. Ciekawe, kto będzie następny. Może Leonardo DiCaprio proszący o pieniądze na naprawę Titanica. Numer 5. 74-latek ze Szczecina został oszukany metodą na Szymona Hołownię. Tym razem jednak nikt do niego nie pisał ani nie dzwonił. Mężczyzna dał się nabrać na artykuł w internecie, z którego wynikało, że słynny polityk i prezenter rzekomo dorobił się gigantycznego majątku na kryptowalutach. 74-latek, chcąc być jak Szymon Hołownia i też odnotować zwrot na poziomie 10 tysięcy procent, stracił blisko 50 tysięcy złotych. Numer 4. Nazwa tego oszustwa rozbawiła mnie najbardziej. Pewna seniorka z Lublina została oszukana metodą na zastrzyk z Ameryki. Oszuści wyłudzili od 81-latki aż 6 tysięcy złotych, podając się za pracowników medycznych i przekonując ją, że jej własny syn jest ciężko chory i aby go uratować, potrzeba kosztownego zastrzyku z Ameryki. Pieniądze w kopercie osobiście odebrał rzekomy pracownik notariusza. Numer 3. Strzeżcie się też metody na Netflixa. Oszuści znaleźli nowy sposób, jak wyłudzać dane z karty, wysyłając wam na maila wiadomości informujące o rzekomym zawieszeniu konta. Aby je odwiesić, musicie podać wszystkie swoje dane, włącznie z tymi z karty bankowej. Wierzcie lub nie, wiele osób się nabiera. Numer 2. 66-letnia mieszkanka Konina natomiast nabrała się na amerykańskiego ortopedę. Podający się za niego oszust przez miesiąc zdobywał zaufanie kobiety i oczywiście z nią flirtował. Ach, cóż to musiał być za flirt, że zauroczona emerytka zgodziła się przelać aż 50 tysięcy złotych na rzekomy drogi upominek z Ameryki. Numer 1. 85-latka z Częstochowy dała się oszukać metodą na hydraulika. Podrabiany hydraulik najpierw wystraszył kobietę, że z powodu awarii będzie musiał zakręcić wodę, a następnie zaproponował jej, aby lepiej nabrała jej na zapas. W tym czasie jego współpracownice splądrowały pozostałe pokoje w mieszkaniu, kradnąc prawie 30 tysięcy złotych. Okej, tym splądrowanym jak flądry w stawie akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów. Zapraszam Was jeszcze na inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnych odcinkach na Planecie Faktów. Cześć!